Hej kochani, dzisiaj mam haul, mój pierwszy haul, więc nie bardzo wiem, co mam powiedzieć. Więc może od razu zacznijmy. Mam kolorowe farbki do włosów, niebieską, czerwoną i są jeszcze pastelowe, różowa i taka bardziej morska, turkusowa. Yy, mamy ich aż osiem, bo wzięłam po dwa z każdego koloru. Tu już mam y, tamte otwarte, bo chciałam zobaczyć, jakie mają kolory. I one są teraz w Rossmannie za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mają trzydzieści pięć gram i to są takie ciemne. Czerwony jest czerwony, a te są takie jasne. Mają takie same kolory w środku, jak na zewnątrz. Kiedyś ich używałam, jak miałam całe kolorowe włosy i bardzo fajnie się wtedy mi trzymały. Teraz mam tutaj te jaśniejsze pasemka. I właśnie to bym sobie chciała pomalować. Jedno na różowo, drugie na niebiesko. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Mam też nową paletkę. Nie mogłam jej nigdzie złapać, także ja w końcu ją dorwałam, jestem bardzo szczęśliwa. Jeszcze jej nie dotykałam, choć mam już od poniedziałku. I tylko chciałam nagrać ten haul i będę szybko robić makijaż. Jest przepiękna. To jest ta Brights, bo są jeszcze, jest tam jeszcze kilka innych kolorów, ale oczywiście ta jest najbardziej kolorowa. Mam też nowe pędzle w takim pięknym opakowaniu. Ja je kupiłam w sklepie spożywczym, w supermarkecie w Netto. Były za trzydzieści złotych. Jak zobaczyłam to opakowanie, to na początku myślałam, że to jest torebka. Okazało się, że są to pędzle. Byłam jeszcze bardziej szczęśliwa. I od razu wzięłam, nawet się nie zastanawiałam. One też kosztowały grosze, bo to było trzydzieści złotych za dziesięć pędzli. To jest to bardzo niska cena. Już je sobie umyłam. I tu jest tak jakby pięć pędzli do twarzy i pięć do oczu. Opakowanie jest tak przepiękne, że dla samego opakowania bym je wzięła. Zrobię też tak jakby test tymi pędzlami i tą paletką. Zobaczymy, jak się nimi maluje. Czy są tak samo fajne w użyciu jak w wyglądzie. Mam też nowy krem pod oczy, bo ostatnio już nie miałam, więc stwierdziłam, sobie kupię. To jest Soraya, to taka seria naturalnie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Krem nawilżający. Ma składniki winorośl i chlorella. Także mam nadzieję, że będzie fajnie i że nie będzie mi się wałkował korektor, bo niestety u mnie często się zdarza, że krem pod oczy albo w ogóle krem na twarz wałkuje mi tak jakby podkład już przy rozprowadzaniu się robią takie kluseczki. Mam też nowy krem do twarzy. Yy, jeszcze go nie używałam, tak samo jak tego kremu też jeszcze nie używałam. To jest Lirene Eco, też ta nawilżająca. I ona jest fajna, bo To jest tak jakby wkład, którego nie mogę teraz wyjąć. Chwileczkę. Dobrze, w końcu mi się udało wyciągnąć ten wkład. I tu kupuje się sam wkład oddzielnie. Ja tutaj już troszkę otwierałam, bo chciałam zobaczyć, jest taki zielonkawy. Jeszcze nie używałam i ma zapach, który coś mi przypomina. Tak jakby takie małe nektarynki. Bardzo taki owocowy. I oddzielnie kupuje się sam pojemniczek. Pojemniczek kosztował chyba złoty sześćdziesiąt, a sam wkład kosztował chyba szesnaście złotych. Na początku nie wiedziałam, dlaczego to jest oddzielnie pojemnik, ale później się okazało, że po prostu to jest wkład. Także cieszę się, że nie kupiłam samego wkładu, bo nie miałabym jak go yy, przechowywać, bo on by był otwarty po prostu. Więc się go wkłada i tu się go zakręca. Kupiłam też sobie takie froteczki w Rossmannie, one kosztują pięć pięćdziesiąt. Mam już takie niebieskie, jedną ma niestety mój chłopak, zapomniałam je oddać. Taką jeszcze bardziej błękitną, też piękny kolor. I właśnie bardzo chciałam różową, ale w moim Rossmannie nie było. Ale byłam w innym Rossmannie i się okazało, że są i różowe, więc bardzo szczęśliwa też jestem. Bo one są takie mięciutkie, nie niszczą włosów, nie mają tych twardych końcówek. Więc mam też nową pęsetę do brwi, bo niestety moja już jest tak zdewaluowana, że nie można jej używać w ogóle, nie rwie. A ta jest bardzo fajna, jest w kolorze takim różowawym, bardzo jasnym. Jest bardzo ładna. I całkiem dobrze rwie, bo już tutaj sobie troszkę próbowałam. Mam też nowe lakiery. Nie kupowałam lakierów całe wieki, chyba kilka lat, więc w końcu mam. Te z Deli. Jeszcze ich też nie testowałam. One mają niby udawać hybrydę. To jest bardzo piękny taki zielonkawy kolor. No niestety muszę poczekać, aż odrosną mi paznokcie. Ten jest też taki chabrowy. Ma też drobinki. Zwykły czarny, bo takiego jeszcze nigdy nie miałam. I ten też jest taki niebieskawy, ale ma takie drobinki lekko jakby zielonkawe, turkusowe. Też bardzo piękny kolor. A te niby hybrydowe podobno się super utrzymują, jak prawdziwa hybryda. Dopóki nie ma odrostu, tyle się trzymają. Zależy jak, jak to ma paznokcie oczywiście. U mnie jak wytrzymają tydzień, to będę zadowolona. Mam też nowy szampon do włosów, bo już tamten właśnie mi się skończył, do włosów przetłuszczających się z Only Bio. I ten już jest jakby chyba ma inny skład, albo ma coś innego. Ma też dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Tamten miał dziewięćdziesiąt osiem przecinek dziewięćdziesiąt pięć, coś takiego. Więc ten jakby ma więcej. I to szybko poszło. Ale to już chyba wszystko.
Będę używać tych, zobaczymy jak się spiszą. Jeżeli będą za jasne, to po prostu będę je mieszać z tymi. Możecie pisać w komentarzach, czy nagrać to. Jeżeli Wam się podoba ten makijaż, to on już powinien być na kanale. Właśnie dzisiaj go nagrywałam. To była ta malutka paletka, to już była ostatnia, którą mam. Chciałam też kupić paletkę z Kobo. Mm, tą taką Midnight Wonders, czy jakoś tak ona się nazywa. Ona też jest w promocji w Naturze z siedemdziesięciu złotych chyba na czterdzieści. I już ją miałam w koszyku, miałam ją wziąć, ale dobrze, że, że ją otworzyłam, zobaczyłam, że ta y, zabezpieczenie jest przerwane. No była tak, tak zniszczona, tak pokruszony był ten różowy cień. Niestety były tylko dwie, obie były otwarte. Ta jedna była troszkę mniej używana i cały czas się zastanawiam, czy by po nią jeszcze nie jechać, no bo to jest bardzo duża przecena. Ona ma przepiękne kolory, takie właśnie jak ja lubię. Czyli takie ciemne zielenie, fiolety i róże. I zastanawiam się, że chyba po nią w końcu pojadę. Po prostu ją sobie zdezynfekuję. No bo jest po prostu przepiękna. A taka promocja się może już więcej nie zdarzyć. Chyba że już ktoś ją kupił. A jeżeli chcecie makijaż tą paletką i tymi pędzlami, to możecie pisać. I tak pewnie nagram. Ale fajnie będzie, jak zostawicie jakiś komentarz i łapkę. To pa! Nagrywam to chwilę później, jednak pojechałam do Natury i kupiłam tą paletkę. Jest piękna i na pewno też nagram nią jakiś makijaż. I jeszcze kupiłam y, żel do brwi, którego akurat wczoraj nie było, na szczęście była dostawa i mam go. Podobno jest fajny. Moja mama go używała, twierdziła, że bardzo dobrze trzyma, także bardzo się cieszę, że go mam. I też był w promocji, bo był przeceniony z piętnastu złotych na dziesięć, także też fajnie. Na szczęście udało mi się dorwać tą paletkę, już bałam się, że jej nie będzie. Już ją sobie troszkę zdezynfekowałam, bo tutaj niechcący był tycieniem macnięte troszkę. No ale już nie było wyboru, była jeszcze taka całkiem rozwalona. Cieszę się, że ją mam.